Dzień dobry, kochani. Dzisiaj ogólny rozkład na nów Księżyca, który przypada 16 sierpnia. Jest to nów w znaku lwa, czyli w znaku ognistym. No, będzie się dużo działo. Będzie to taki okres bardzo aktywny. Tak? Będzie dużo takiej, dużo energii, możemy być też bardziej aktywni. No wiadomo, no lato się z tym kojarzy, ale może też mogą różne rzeczy się dziać, tak? Możemy odczuć ten okres jako bardziej intensywny. I kładę rozkład ogólny na nów dla wszystkich. Jest to taka ogólna wróżba dla Was. Tak jak zawsze powtarzam, niektórym się sprawdzi, niektórym się nie sprawdzi, niektórym się po części sprawdzi. No jest to też taki rozkład, żeby pokazać osobom, które jeszcze nigdy nie korzystały z moich rozkładów, żeby zobaczyły, jak ten rozkład na nów wygląda. Ok, te karty są już potasowane. Pierwsza pozycja, co powinniśmy od siebie odpuścić? No to jest karta pazia kielichów. Może to też chodzić o jakieś pogodzenie się z kimś. Czasami są takie sytuacje, że na przykład ktoś nas zdenerwował, wkurzył, zachował się nie tak, a większość z nas w pewnym momencie zaczyna odczuwać wyrzuty sumienia, no tak, ona mnie tak potraktowała, ale to dlatego, że coś tam się w jej życiu wydarzyło, ona zawsze jest taka niemiła, bo tu jej się nic w życiu nie układa, a mi się układa, ja powinnam się z nią pogodzić. Tu karty mówią nie. Nie, bo tak ten ktoś przesadza, bo nawet jeżeli komuś się w życiu nie wiedzie, ma ciągle porażki, to niech spojrzy, co robi nie tak. Czy niech skorzysta z jakiejś terapii, czy też z czyjegoś wsparcia, chociażby wsparcia przyjaciela, może ktoś po prostu tej osobie podpowie, że coś jest nie tak, bo też prawda jest taka, że jeżeli ktoś cały czas patrzy negatywnie na świat, no to siłą rzeczy przyciąga negatywne zdarzenia i inaczej na wszystkie zachowania ludzkie, nawet te dobre, patrzy z taką dużą dozą nieufności i dostrzega te złe strony. Zwróćcie uwagę, że takie osoby czasami zdarzają się w naszym otoczeniu. To są tak zwane osoby negatywne, to są takie wampiry energetyczne, więc tu karta mówi, żeby no może nie podawać ręki, może nie wyciągać pierwszemu pierwszej ręki do zgody. Inna sprawa, paź kielichów to jest zaproszenie. Może, żeby nie wychodzić z inicjatywą, nie zapraszać. Jeżeli na przykład jest tutaj relacja damsko-męska i kobieta widzi, że mężczyzna coś się nie odzywa albo tak nie proponuje randki, to sobie myślałam, może ja zaproponuję randkę, bo jest coś takiego, dużo mężczyzn na przykład uważa, że to kobieta powinna wyjść z inicjatywą. No ja jestem chyba starej daty, bo uważam, że jednak powinno być troszeczkę odwrotnie, no może bez przesady, ale to raczej mężczyzna powinien być tą siłą wiodącą. No podobnie może być też w przypadku odwrotności. Mężczyzna na przykład ciągle proponuje kobiecie spotkanie i sobie myśli, może teraz ją gdzieś zaproszę, może ona w końcu skorzysta z tego spotkania. Karty mówią nie.
Nie, nie gódź się. Co powinniśmy przy sobie trzymać? As mieczy. No widzicie, tu jest energia kielichów, energia uczuć, energia emocji, a tu jest już energia rozsądku. Bądźmy rozsądni, tak? Przede wszystkim. Bądźmy szczerzy, bądźmy prawdziwi. As mieczy to jest szczerość, to jest prawda. To też jest wyzwanie. Nie bójmy się podejmować wyzwań, ale tu jest informacja, są to miecze, czyli chłód, czyli odcięcie się od emocji, to znaczy nie działajmy emocjonalnie, nie działajmy pod wpływem emocji, działajmy logicznie, tak? Albo jeszcze jedna myśl, odetnijmy się. Jeżeli na przykład, tak jak powiedziałam na samym początku, jest toksyczna osoba i my staramy się tę osobę ciągle usprawiedliwiać, wyciągać rękę do zgody, to karty mówią, nie, no weź przestań, odetnij się od tej osoby. Co jest naszym nabytkiem? Naszym nabytkiem jest paź buław. Energia, optymizm, spontaniczność, takie dziecięce, młodzieżowe patrzenie na świat, młodość ducha, tak bym powiedziała. To jest nasz nabytek, tak jakby większość z nas odżyła. Być może część z Was jest już po urlopach, na których wypoczęliście i czujecie się lepiej, tak? Może w ostatnim okresie też więcej chodziliście na spacery, czy też biegaliście, jeździliście na rowerze, ćwiczyliście, trenowaliście i tak dalej. I macie więcej tej energii, chce Wam się chodzić na imprezy, na spotkania ze znajomymi, chce Wam się kontaktować z innymi, to trzymajcie przy sobie. Trzymajcie też przy sobie nowe znajomości. Flirty. Kobiety, nie bójcie się, panie, przepraszam, panie, nie bójcie się flirtować. Co możemy i musimy dać światu? 9 buław. No, dystans, to znaczy tak, mimo tej spontaniczności, jaką tutaj mamy w paziu buław, to nie bądźmy zbyt wylewni, nie dawajmy siebie całego otoczeniu, tak? To jest tak, to jest na przykład na tej zasadzie, mówmy o sobie tyle, o ile ktoś chce o nas wiedzieć. Odpowiadajmy tylko na pytania, nie zwierzajmy się, przede wszystkim też nie tłumaczmy się. Jeżeli na przykład nie możemy czegoś zrobić, nie tłumaczmy się dlaczego. Po prostu nie, bo nie chce mi się, bo nie mam ochoty. Po prostu nie, bo nie. Tak, to jest taka karta też pewności siebie i ona też o tym mówi, to też jest takie przesłanie z tej karty, no myśl o sobie, tak? Bądź pewny siebie. To jest też taka karta odwagi, dlatego że myśl o sobie, być może źle się wyraziłam, pamiętaj o sobie, to też jest karta, która mówi o tym, żebyśmy odważyli się być sobą, bo Są ludzie, którzy boją się być sobą w obawie przed tym, co inni sobie pomyślą, czy co powiedzą. Nie chcę być trywialna, nie chcę powiedzieć, gdzie macie to mieć. Powiem po prostu, zostawcie to. Naprawdę, to nie jest ważne. Niech ci ludzie się martwią raczej, co wy o nich pomyślicie. Jak otoczenie wpływa na mnie, na nas, tak? Co nam daje to otoczenie? Król monet. No to jest energia ziemska. Widzę, że tu mamy wszystkie energie dzisiaj. Może być tak, że otoczenie wymusza na nas taką pewną postawę bycia zasadniczym, jakby my chcemy tutaj w tym paziu buław się bawić, a otoczenie mówi, no nie przesadzaj, no nie w twoim wieku. Tak jakby otoczenie chciało nas posadzić na krześle i powiedzieć, słuchaj, jesteś już tam dorosły, dorosła, masz tyle, tyle lat, zajmij się pracą, zajmij się domem, nie szalej. Tak otoczenie na nas wpływa, otoczenie nas tak ustawia do pionu. Stąd też może też trochę ten dystans wobec otoczenia, że no bez przesady. Co zacznie się wraz z nową fazą księżyca, czyli z nowiem? Co się zacznie? Królowa monet, to mamy dwójka mieczy i tu mamy as kielichów. Też mamy dużo różnych energii. No, królowa monet to przede wszystkim jest praca, to jest praca, ale to też są sukcesy w pracy, czyli możecie odnieść jakiś sukces w pracy, może Wam się coś udać, możecie być zadowoleni z wypłaty, może być premia, to też jest docenienie. Na przykład mężczyźni mogą poznać jakąś fajną panią. Kobiety też mogą poznać kogoś fajnego, jakiegoś mężczyznę. To też jest takie większa dbałość o siebie, ponieważ karta królowej monet ogólnie mówi o osobie zadbanej, tak? Takiej zadbanej, eleganckiej, czy tak? Czyli zaczniemy jakby bardziej tak dbać o siebie, pójdziemy, nie wiem, kobiety na przykład, tak? No mężczyźni również pójdą do fryzjera, kobiety sobie paznokcie zrobią, tak dalej i kupią sobie nowe ubrania, bo teraz wiadomo, wyprzedaże i tak dalej. Dwójka mieczy to jest podejmowanie decyzji, tak? To też jest taka karta, która mówi o tym, że jeżeli były jakieś spięcia, kłótnie, to nastanie pokój, nastanie jakiś rozejm, ale to też jest, to też nie znaczy, że jeżeli nastanie ten rozejm, to my się zaczniemy na nowo przyjaźnić. Po prostu z kimś, może to też tak będzie, że dobra, okej, ona czy on zachowuje się nie tak, nie będę się już kłócić, ale to też jest taka karta dystans, zachowuje dystans. Pójdziemy w nowe, as kielichów. Część z Was może się w kimś zakochać, tak? Część z Was może poznać nową miłość, nową przyjaźń.
To jest taka karta obfitości, karta spełnienia marzeń. To też w stałych związkach może być powrót takiej sielanki. Jeżeli na przykład ostatnio się kłóciliście, było nerwowo, to na przykład będzie fajnie, będzie miło. Jeżeli było spokojnie, to będzie jeszcze lepiej, jeszcze fajniej. Lekcja, którą musimy wynieść z tego wszystkiego. Gdzie taki miszmasz mamy energetyczny. 9 monet, koło fortuny, 10 kielichów. Generalnie lekcja. To jest tak jakby to koło trochę zmieniało, bo 9 monet zazwyczaj przedstawia osobę, która myśli tylko o sobie. Jakby ta karta też zachęca do tego, żeby zadbać o siebie i fizycznie, i przede wszystkim duchowo i emocjonalnie, tak? Czyli nie tylko piękny wygląd, piękne ciuchy, ale też na przykład, nie wiem, pójść do teatru, do kina, przeczytać książkę, może zadbać o swoje zainteresowania albo znaleźć sobie jakieś zainteresowania. To koło fortuny to jest trochę taka zmienność, bo ona może też mówić, że w tym najbliższym miesiącu może być dużo niespodzianek, może być dużo takich zbiegów okoliczności, zdarzeń nieprzewidzianych, aczkolwiek ta karta jest w otoczeniu bardzo fajnych kart, bo jeszcze mamy dziesiątkę kielichów, która też często jest kartą rodziny, natomiast mi ona ogólnie mówi o takim poczuciu szczęścia, o spełnieniu, o tym, że jejku, jest mi tak dobrze, jest taka sielanka, jestem taka spokojna. Jeżeli związek, to bardzo szczęśliwy związek albo bardzo szczęśliwe chwile w związku, tak? Jest dobrze między nami. Zresztą o tym już mówił As kielichów, że będzie bardzo dobrze. I mogą być bardzo przyjemne zbiegi okoliczności. Dlaczego lekcja? No to jest w przypadku koła fortuny to jest jakby dostosowanie się do zmian, bo nie każdy z nas lubi zmiany. Ja osobiście też nie przepadam za nagłymi zmianami. Nie lubię tego, że jeżeli coś sobie zaplanuję i nagle ktoś mi zmienia plany, ale to jest takie dostosowanie się. Na przykład to może być na tej zasadzie, że chcesz się zająć sobą, tak? Chcesz sobie, nie wiem, poczytać książkę, napić się wina, wypić kawę, cokolwiek, a tu nagle ktoś mówi, słuchaj, słuchaj, fajna impreza, idziemy. I to jest taki na przykład ten zbieg okoliczności, znaczy nie, taki przypadek jakby, no ktoś do nas dzwoni, idziemy na imprezę, jest fajna impreza, musisz tam pójść. To jest jakby takie dostosowanie się do tego, bo z drugiej strony z przyjemności w przyjemność, tak? I jak widać, jeżeli powiedzmy będzie taka sytuacja, że chcemy pobyć sami czy same w domu i ktoś nas gdzieś zaprosi, albo nawet mąż wpadnie z pracy, mówi słuchaj, słuchaj, tu znajomi nas zapraszają na grilla, musimy jechać, to będzie wyjście z przyjemności w przyjemność, czyli nawet jeżeli to będzie taka no niespodzianka, no nie do końca na pierwszym momencie miła, tak, bo ktoś nam zepsuł plany, no to jednak skończy się to wszystko szczęśliwie. Ogólnie ten nów postrzegam pozytywnie. No takie ogólne przesłanie, no mówię o tym, nie uzewnętrzniaj się za bardzo, nie mów o sobie z wszystkiego, bo po co inni mają za dużo wiedzieć, nie tłumacz się ze wszystkich swoich poczynań, Odpuść sobie toksyczne znajomości, takie, które cię męczą. Po prostu poczuj się szczęśliwy. I to też jest taka lekcja radzenia sobie z tym, że my nic nie musimy. Bo to też jest takie przesłanie tych kart, które mówi o tym, ja nic nie muszę. Nie zmuszajcie się do niczego. To też jest, zdajcie się na los. A może trafi się jakiś fajny wyjazd nagle, który zresztą okaże się być czymś bardzo szczęśliwym w naszym życiu, wyjazd, na którym wypoczniemy. Dziękuję bardzo i zapraszam wszystkich chętnych do napisania do mnie. Taki rozkład nie jest drogi, uważam. Położę każdej osobie, która się do mnie zgłosi indywidualnie. Dziękuję.